Jennifer, U S A, dwudziestego ósmego i trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Orędzia Jezusa na czasy ostateczne wraz z komentarzem po orędziach. dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o osiemnastej piętnaście. Moje dziecko, daj światu te słowa. Moje dzieci, trwajcie blisko mnie, albowiem ja jestem Jezus. Jedynie dzięki modlitwie otrzymacie łaski niezbędne na czas chaosu, jaki wkrótce się rozprzestrzeni z jednego narodu do drugiego. Narody, które teraz są, przestaną istnieć, bowiem niektóre części Europy znikną. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się o pokój, módlcie się za serca, aby zmiękły. Jest bowiem wielu ludzi, którzy są głodni wojny, ponieważ zagłodzili się, odmawiając sobie życia w prawdzie. W prawdzie nie ma zamętu, bowiem to, czemu zaprzeczacie, że jest prawdą w tym życiu, temu nie będziecie mogli zaprzeczyć w przyszłym. Módlcie się tak, jak nigdy dotąd się nie modliliście, gdyż godzina jest bardzo bliska. Wzywajcie zastępy aniołów, by was prowadziły i ochraniały. Proście Ducha Świętego, by pomagał wam w rozeznawaniu mojej woli, abyście wykonali swoją misję w tym życiu. Odmawiajcie różaniec codziennie, gdyż to moja matka przyprowadzi was bliżej mnie, jej syna, albowiem ja jestem Jezus. Ten świat zacznie się kołysać i drżeć, bowiem fala żałoby nadejdzie i weźmie wielu z zaskoczenia. Ostrzegłem mój lud, że moje maleństwa są odzierane z niewinności i ofiara tych niewinnych dusz jest powodem, dla którego mój Ojciec nie może już powstrzymywać swego sprawiedliwego gniewu.
Przepaść, w którą rzuciła się ludzkość, wyda czas ostrzeżenia. Jest to czas na to, by zebrać wasze poświęcone świece i modlić się. Nie ma bowiem nic zbyt wielkiego dla mojego miłosierdzia. Teraz idźcie naprzód, albowiem ja jestem Jezus, i trwajcie w pokoju, albowiem moje miłosierdzie i sprawiedliwość zatriumfują. trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina szesnasta trzydzieści. Moje dziecko, ostrzegam me dzieci, by nie ulegały samozadowoleniu. Nie trwajcie w bezczynności. Módlcie się, módlcie się z miłością, módlcie się z ufnością, módlcie się z pewnością, że jesteście na tej ziemi dla spełniania misji, która przynosi chwałę i cześć waszemu niebieskiemu Ojcu. Odmawiajcie różaniec i usłuchajcie wezwania waszej niebiańskiej Matki. Ona przyzywa swe dzieci, by powróciły do mnie, jej Syna, albowiem ja jestem Jezus. Im więcej się modlicie, tym bardziej owoce mej miłości będą się ukazywać w waszym życiu. Przyjdźcie do mnie w pokorze, z wdzięcznością za wszystko, co wam dano, nawet za wasze cierpienie. Kiedy ofiarowujecie swe cierpienie w pokorze i bez narzekania, jesteście zjednoczeni z moją Matką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Nie płaczcie z powodu utraty skarbów w tym życiu, bowiem wasz największy skarb jest w wieczności. Przyjdźcie, żyjcie w świetle mojej miłości. Przyjdźcie, padnijcie przede mną na twarz na adoracji. Przyjdźcie do stóp krzyża i zanurzcie się w promieniach mego boskiego miłosierdzia, bowiem ja jestem królem miłosierdzia. Teraz idźcie naprzód, albowiem ja jestem Jezus, i trwajcie w pokoju, bowiem moje miłosierdzie i sprawiedliwość zatriumfują.
Komentarz. Orędzia Jezusa odnoszą się do głęboko religijnych i duchowych treści, które mają na celu zachęcenie ludzi do modlitwy, ufności w Boga oraz przygotowania się na nadchodzące wydarzenia. Teksty te niosą ze sobą przesłanie o potrzebie bliskiego związku z Jezusem poprzez modlitwę, ufność i pokorę. W pierwszym orędziu Jezus ostrzega przed nadchodzącym chaosem i katastrofami, które mają dotknąć świat. Wzywa do modlitwy o pokój, nawrócenie serc, podkreślając wagę przyjmowania prawdy i odrzucania złudzeń. Wskazuje na konieczność modlitwy różańcowej, wspominając rolę Matki Bożej w prowadzeniu ludzi do jej Syna. Drugie orędzie kontynuuje wątki pierwszego, zachęcając do modlitwy z miłością i ufnością oraz do ofiarowania cierpień w jedności z cierpieniem Jezusa. Podkreśla też wartość wieczności nad doczesnymi skarbami oraz znaczenie pokory i wdzięczności w relacji z Bogiem. Oba przesłania podkreślają znaczenie modlitwy jako drogi do zbliżenia się do Boga oraz zachęcają do zaufania w Jego miłosierdzie i sprawiedliwość. Ponadto przypominają o potrzebie nawrócenia, pokuty i gotowości do przyjęcia Bożej woli. Są to przesłania o charakterze apelu, wzywającego do głębszej duchowej refleksji i aktywnego zaangażowania się w życie religijne. Amen. Jennifer, U S A, dwudziestego ósmego i trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Orędzia Jezusa na czasy ostateczne.